I o. Tutaj. Ona właśnie tak. Dobra, idziemy dalej. Jednak nie. Albo jednak tak? Dobra. No dobra, o tam. Tak. Nada. Piesek, poczekaj. Ciągnęła. Znowu dobrze widać. W kamerce. Ciągnę nasze. Jesteś, chodź. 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 Chodź tutaj, tutaj, tutaj idziemy. Chodź. Dobra, idziemy. Tutaj właśnie też jest. Idziemy tam. Poczekaj, tu może zjechać. Tam się są auta. O, coś muszę pomachać. Oczywiście. Chodź, Bestie. Dobra, i idziemy. O. O, Bestie się tak zachłysnęła. Do kapy. Dobrze, już jest dobrze. Już się zachłysnęła. Chodź tutaj, chodź. Czego śniegu. Chodź, Bestie, tutaj, chodź. Pewnie idziemy. Ojejku. O, właśnie jak mówiłam wcześniej. Zawsze chcecie mi musi powiedzieć i zobaczyć. Chodź, Piestuś, chodź już.
Się jest rozbiegana. Odbiega. Szaleja się bardzo cieszy. Ale bardzo lubi chodzić w worku. Tak, Unia lubi śnieg, ale długo też nie lubi chodzić po nim. A śnieg jest mniej ubrana. Tutaj może spróbujemy coś zrobić. Chodź, Esti. Chodź, tutaj. A, slalomik, tutaj, nie, patrz, tutaj. Idziesz. Tu, o, ona się nauczyła. Chodź tutaj. Tutaj może, o. Punie, chodź, chodź, chodź. O, ptaszki. Ktoś tu jedzie, chodź. Ujemy. Chodź, nie bój się. Tutaj. Chodź, chodź. Tu. Tutaj. Teraz tu. No chodź. Chodź. Dobrze ci idzie na razie. Tutaj, chodź. Tu, tutaj. Właśnie tutaj. O, no dobra. To są tylko ostatnie, ale już tam. Może wiem, dobrze idzie, bo to piesek robi pierwszy raz. A to nie ćwiczę, bo to jest most takie na rowery. Będzie chyba czasem ćwiczę na skateparku. Chodź, Esti, chodź. Chodź. Chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Co tam coś patrzy, ściąga? Czy tam wejść znowu? Nie masz tam pieski. Niestety. No tam po prostu nie możesz wejść. Niestety. O, widzicie? To jest zamknięte, tam nawet człowiek nie może wejść. Chodź, pieski, chodź. Chodź. Posypane. Ja tu lata. Chodź. Chodź dalej. Nie trzymałyśmy. To pójdę tu tak się gorąco. Szaleję.
Już później wyjmę piłeczkę. Troszkę ją lince, troszkę nie spuszczę teraz. Bo na razie no, to nie ten czas. Już po prostu pestka się będzie miała to w tym macierzyństwa, tego urojonego. To wtedy ją spuszczę. Już słoneczko. To dużo dość. Właśnie już jest tam słońce, to już to widzicie, już śniegu nie ma. Gdzie słońce? Chodź. Tam już nie ma. Chodź. Zamykana. Jeszcze wyjść do domu. Tutaj czasami trzymamy się na ławeczkach. Tą linkę. Może będę chciała pobiegać za piłeczką. To pobiega. Pobiegniemy, później że na C. A to właśnie smaczki, karma zachodzą. Później się tutaj, to też już tu właśnie zaczynam czyniona. Bardzo słoneczko tutaj jest. No i widzicie, było zgarnione. Nie ma śniegu. To jest dużo już, tutaj było zgarnione, chodź. Nie wiem, czy tutaj była jeszcze jakaś trzecia ławeczka, już jej nie ma. Tu jeszcze jedna, to trzy, dwie, hop, jest hop, hop, skoczysz czy nie? Brawo. O. Chodź, hop. Chodź, Chrissy, hop. Brawo. Dobrze. Nie tak. Zaśmiała się na linkę. Ja też piłeczkę i po raz pójdzie po prostu. Chrissy. Chodź naprzód. Idzie na skróty. Tutaj. O. Linka się przydaje. Punia, ojejku. Puniś. No i tak ciągnęła. Mam piłeczkę. Jest tu mi. O, idziesz. No chodź, idź. Pobieg sobie, pobiegnij. Bo coś.
Ojej, jak się ciągnie. Czy widzicie dobrze? Bo czasami się jakby była w tym husky, jak po prostu normalnie ciągnąłby. Czasami. Ciągnie. Czasami. Tylko gdzie jest śnieg. Nie wiem czemu. Moje koleżanki wyglądają, jakby mi szpiegowały. Nie wiem czemu. Bo tam widać, jak tam chodzą, ale mi to nie przeszkadza. Chodź, Bestie. Już nie będę mówić, jakie są imiona, ale można tam widać. Chodź. Bestie. Chodź. Szła na skatepark. Jesteś trochę po szkole. Chodź, Bestie, na górę. Chodź. Ładnie. Poczekaj. Mniejsze. Wtedy zejdziesz. Chodź. Chodź. Dobrze. Brawo. Chodź, chodź. Chodź, Bestie, chodź. Chodź, Bestie, hop. Brawo, chodź. O, to smyczka przeskacza. Chodź. Chodź, Bestie. Przejdź, przejdź. Chodź. Zejdź, zejdź. Brawo. Hop. Zobaczyć. To zimne jest. Może to raczej nie będzie. Ale widać, że przechodzi też może wieje. Też bardzo zimne. A to metal. Chodź, Bestie. Chodź, to tak. Skrócę smyczkę. A teraz będzie ładne chodzenie. Hop, hop, Bestie. Hop. Brawo. No już, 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 już. Tak jest. Dobrze, teraz może to wyjmę. Albo drzwi dam. Tutaj położę wszystkie rzeczy. Ale tam się chyba coś czeka. Tutaj na wódkę. Trochę szum tam zjeżdżają i zgonią odcinek. Czyli bez to się dało. No i zjadłeś, Bestie. I zjadłaś. Zobaczę, Bestie. O, ojejku, jak słodko wyglądasz. Puni, puni. O, ma cały nosek. Widzicie? Pokaż się.